Cześć, dzisiaj Wam zaprezentuję pistolet, który wcześniej pokazywałem, omawiałem. Będzie to pistolet startowo-hukowy Start 2, wyprodukowany przez polską firmę Start Mateja. Firma, która produkuje broń startowo-hukową od 1977 roku. Tak jak widzicie, nowa miejscówka. Przed chwilą padał śnieg, pewno trudno w to uwierzyć, widząc teraz te warunki pogodowe, jakie są. Ale naprawdę, przed chwilą padał śnieg, no w końcu się wypogodziło. Nowa miejscówka z tego względu, że poprzednie filmy, gdzie kręciłem w tym miejscu, no to po prostu powstała kopalnia. No niestety musiałem się przenieść w inne miejsce. Myślę, że to miejsce będzie o tyle też dobre niż to poprzednie. Więc moje wszystkie kolejne filmy będą kręcone właśnie z tego miejsca, co teraz. No dobra, wracając do pistoletu, który trzymam w dłoni. No jest malutki. Tak wygląda pistolet Start 2. Różni się od pistoletu Start 1 tym, że posiada bezpiecznik, który znajduje się tutaj. W tej chwili jest zablokowany, odblokowany. Tak jak widzimy, pojawiła się czerwona kropka. No dobra, może pokażę jeszcze, w jaki sposób się wyciąga magazynek. Pokazywałem to w innych poprzednich filmach, ale nie wiem, czy ktoś z Was oglądał moje poprzednie filmy, więc pokażę może to jeszcze raz. Tutaj znajduje się taka dźwignia w kształcie haka. Tą dźwignię musimy, pistolet obracamy w ten sposób. Tą dźwignię musimy, jeżeli pistolet trzymamy tak, to tą dźwignię musimy skierować w dół, leciutko przesunąć. A następnie po prostu tutaj, z tej strony, wysuwamy magazynek. Tak jak widać, magazynek już jest załadowany. Magazynek jest ośmiostrzałowy. Amunicja jest to hukowa bocznego zapłonu typu shorty, czyli jak ja to nazywam, wypasione kapiszony. Wsuwamy w ten sposób. Może pokażę jeszcze pudełeczko od amunicji. Tego typu właśnie amunicja. Hukowa bocznego zapłonu. Tak wyglądają właśnie te naboje hukowe. No dobra. Bezpiecznik jest bardzo w dobrym miejscu. Jeżeli trzymamy pistolet w ten sposób, to za pomocą kciuka możemy w każdej chwili, teraz jest zabezpieczony w dół, przesunięcie do góry, odbezpieczony.
Po oddaniu 8 strzałów z tej strony się otwiera taka pokrywka i wysuwa nam się magazynek. No dobra, załaduję kolejnymi nabojami. Ładowanie jest takie upierdliwe, bo te naboje hukowe typu shorty no są takie bardzo malutkie. Wsuwam magazynek w ten sposób. Musimy tak, obrócić pistolet do góry nogami. Tu zamykamy tą pokrywkę. Obracamy do góry nogami. Z tego względu, że no takie dziwne jest to ładowanie. Abyśmy obrócili odwrotnie, to po prostu mogą nam się wysypać te właśnie naboje hukowe. Więc musimy tak, albo z boku, no ewentualnie pokażę może tak. W ten sposób możemy też z boczku wsunąć. Dosuwamy. Tak jak widać, po oddaniu ostatniego strzału magazynek nam się wysuwa. Dobra, to tyle, co chciałem pokazać, jeżeli chodzi o ładowanie i strzelanie pistoletu startowego, hukowego Start 2. Jeżeli chodzi o dźwięk, no widzieliście, no nie jest on zbytnio głośny, no ale nie można nic tu się spodziewać po takiego typu właśnie małej amunicji hukowej. Więc jak na takie małe shorty, no to ten pistolet jest i tak w miarę głośny.
To tyle, jeżeli chodzi o ładowanie i strzelanie z pistoletu Start 2. Jeżeli komuś się filmik spodobał, łapka w górę, będę wiedział, że było warto ten pistolet pokazać. Ewentualnie zapraszam do oglądania moich innych filmików. Dziękuję serdecznie wszystkim za subskrypcje, które otrzymuję. Cześć!